Gargamel.
Hej.
Ale
Ale cycki, wow!
Wow. Później
Aha. Ej, co jest, co jest młody?
<laughs> się patrzy.
Ty kurwa, bolek i lolek.
Nieprawda. Największe, jakie w życiu widziałem. A,
Najlepsze.
masakra. Miseczka B.
Dobra, zasłużyły na piosenkę.
To co, zagracie coś?
Pewnie.
Może szumi w muszelkach dłoni twych. Podnieś dłonie do ucha i słuchaj. Może snuje opowieść o ludziach złych. Oczy ich są fałszywe, a pięści ich chciwe. A przecież dłonie mogą prawdę nieść i pomóc zawsze, kiedy bywa źle. Na raz, na dwa, świat za uszy dziś złap. Ty w przód jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość już tego człap, człap. Więc weź się w garść, ramię w ramię wybiegnij w świat.
Wow, Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Ładnie. Mega.
Zajebiste. Podobało mi się.
Ua. Ua.
Ua.
Wow!
Ojej.
Siema.
Cześć.
Co tam? Siema.
Uuu, cześć.
Hello.
Cześć maleńka. Hej.
Jedna kurwa.
Hej.
Cześć.
Hej.
Uuu.
Ale kocica.
Uuu, sexy.
Co to jest kur...
Grozisz mi?
Nie.
Masz szczęście. Masz szczęście.
A few moments later.
Uuu.
Jezu, co to ma być? Szybciej, to nie zdąży. Nie zdąży.
No.
Udało się? Dobra, jeszcze raz, zaczekajcie. Uśmiech.
Wszystko już? Ej. Siema.
Uuu.
Yo, man. Yo, man.
Fajnie.
Yo, yo.
Ty też wyglądasz fajnie.
Co tam?
Wygląda, wygląda bardzo fajnie.
Który jest przystojniejszy?
No nie wiem, no ten, no. No dobra.
No, ten w niebieskim.
Ale kłamie. Siema.
Cześć.
Chcecie piosenkę?
No dawaj.
Dużo. Nie chciałabyś wiedzieć. Ze trzysta. <laughs> Oh yeah!
Siemanko.
Co tam?
Siema.
A!
Siemanko.
Co tam, dziewczyny?
Cześć.
Wy jesteście z YouTube'a czy co?
Fajna, umówiłbym się z nią.
A pokażesz się?
Próbuj.
Yy, nie, ale możemy pokazać piosenkę, jak chcesz. Kawałek.
No, dobra.
Kiedy już trzeba będzie powiedzieć cześć, kiedy już lato pęknie i spadnie deszcz, co ci dać, przyjacielu mych słonecznych dni, żeby czas nie zamazał tych wspólnych chwil. Bursztynek, bursztynek, znalazłem go na plaży. Słoneczna kropelka, kropelka złotych marzeń. Bursztynek, bursztynek, położę ci na dłoni. Gdy spojrzysz przez niego, niech uśmiech cię dogoni.
Wow, niesamowite.
Spadło.
Wow!
U!
O Boże.
Cześć!
One hour later.
Jesteś najpiękniejszą istotą, jaką zobaczyłem. Daj buziaczka. Mm.
Ja ją pierwszy zauważyłem.
Mm.
Boże!
Siemka.
Zagrać nam coś?
Jak chcecie.
Ej, ale wy serio macie takie twarze?
No.
Niestety.
O kurde.
Ona chyba w szoku jest. Nie wie, którego wybrać. Mnie bierz.
Poczekaj, nie skipuj, ona chce, żebyśmy jej piosenkę zaśpiewali.
To zagrajcie coś.
Gdy był mały, to znalazłem go w ogródku i wyglądał jak czterdzieści dziewięć smutków. Taki mały, taki chudy, nie miał domu ani budy, więc go wziąłem, przygarnąłem, no i jest razem ze mną Kundel bury penetruje wszystkie dziury. Kundel bury, kundel bury, kundel bury, fajny pies.
Uuu.
What the f...
Co?
Daj buziaczka.
Coś, coś nie tak?
Mm, daj buziaczka. Mm, no buziaczka poproszę. Mm.
Zosta- zostaniesz moją dziewczyną? Zostaniesz moją dziewczyną? Ładnie ci zagram. Z innym. O. Kra.
Dzikie densy.
No dobra, to na koniec jeszcze jednego buziaczka. Mm. <laughs>